Policjanci ze specjalnej grupy Speed, której zadaniem jest ściganie piratów drogowych, zatrzymali kierowcę, który pędził swoim samochodem 224 km na godzinę. To jeden z najwyższych pomiarów zarejestrowanych przez polską policję. Do zatrzymania doszło na odcinku autostrady A4 między węzłami Bolesławiec Krzyżowa a Godzieszów Lubań. Kierowca na drodze, gdzie obowiązuje ograniczenie do 140 km na godzinę, pędził swoim samochodem 224 km na godzinę. Szaleńczą jazdę mężczyzny zakończyli dopiero funkcjonariusze. Z relacji mundurowych wynika, że kierowca był kompletnie zaskoczony faktem, że został zatrzymany, bowiem nie spodziewał się kontroli. Twierdził też, że zmierzona przez policjantów prędkość to nie ta, z którą się poruszał. Dlatego mężczyzna nie przyjął mandatu. Wniosek w jego sprawie został skierowany do sądu. Za takie wykroczenie grozi mu utrata prawa jazdy, wysoka grzywna oraz maksymalna ilość punktów karnych.